Nowenna do Matki Bożej Sercem Słuchającej. Dialog dwóch serc, serca dziecka i serca matki. Dzień ósmy. Serce Maryi, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Maryjo, jeśli kiedyś zanurzę się głęboko w strumieniu codziennych informacji i wpadnę w szalone tempo życia, to moje serce może opanować wszechogarniające przygnębienie. I co wtedy? Skąd czerpać nadzieję i chęć do życia?
Moje dziecko, ja zawsze czuwam przy tobie i jestem gotowa udzielić ci pomocy. Dlatego bardzo cię proszę, nigdy nie trać nadziei, bez względu na to, jak bardzo możesz pogubić się na drogach życia ty czy twoi bliscy. Jestem zawsze gotowa wstawiać się za wami, wspierać w podejmowaniu pokuty, wspomagać w trwaniu w Bożej łasce. Dopóki żyjesz, nigdy nie jest za późno, aby zacząć na nowo. Proszę, uwierz w moc modlitwy o nawrócenie grzeszników. Zaufaj mi nawet wtedy, kiedy nie widzisz natychmiastowych owoców. Boża miłość jest nieskończenie cierpliwa. Możesz mi zawsze mówić o wszystkim, co spotyka cię na drodze nawracania się. O radościach, zwycięstwach, upadkach czy zniechęceniach. Im bardziej mi się powierzysz, tym bardziej będę mogła prowadzić cię do Jezusa.